Witam na kanale Ćwicz na zdrowie. Teraz zajmiemy się odcinkiem szyjnym kręgosłupa. Usiądź wygodnie. Ja siadam w siadzie skrzyżnym. Wyprostuj plecy, wydłuż kręgosłup. Cofnij barki i zostaw je w dole. Broda jest lekko cofnięta. I teraz spleć palce dłoni i przenieś je na potylicę. Staraj się tyłem głowy napierać na ręce, a rękami na tył głowy. Wytrzymaj napięcie i rozluźnij. Wykonamy 5 takich powtórzeń. Teraz drugi raz. Spleć ręce, daj za głowę i napieramy tyłem szyi na ręce. Trzymaj napięcie ciągle. I luz. I trzecie powtórzenie. Cały czas długi kręgosłup, broda lekko cofnięta i napieramy tyłem głowy. I luz. Jeszcze raz. Ręce napierają na głowę, głowa na ręce. Czyli ani ręce, ani głowa się nie poruszają, tylko są w napięciu. I rozluźnij. Ostatni raz. Dość mocno napieramy głową na ręce, rękami na głowę. Pracuje kark, tył szyi. I luz. Teraz unieś ramiona jak najbliżej uszu, schowaj głowę i rozluźnij. Ramiona w dół. Jeszcze raz, ramiona w górę, chowamy szyję, chowamy głowę i luz. A ostatni raz. W górę ramiona i w dół jak najniżej. Ok, teraz przyciągamy na zmianę ucho raz do jednego ramienia, raz do drugiego. Pamiętaj, żeby barki zostały w dole. Tylko szyja pracuje. Kręgosłup jest długi cały czas, brzuch jest lekko napięty i płynnie oddychamy. Ok, zatrzymaj po jednej stronie. Połóż rękę na głowie i przyciągnij do boku, tak żeby poczuć mocniejsze rozciąganie w szyi. Cały czas spokojny oddech. Teraz popatrz się po skosie w dół. Tak jakbyście chcieli zobaczyć swoje udo albo schować nos pod pachę. Poczujecie rozciąganie w innej części ciała. Wracamy głową na środek. I teraz druga strona. Przyciągamy ręką głowę do boku. Rozciągamy bok szyi. Cały czas starajcie się utrzymać proste plecy.
I patrzymy po skosie w dół na swoje udo. Rozciągamy bardziej tylną część szyi teraz. Ok. Jeśli siedzisz w sadzie skrzyżnym, to zmień splot nóg. Przenieś ręce w górę i z wydechem skręć się w lewo. Wdech góra, ręce i z wydechem w prawo. Popatrz za siebie i wdech góra, wracamy na środek i z wydechem skręt do boku. Wdech góra i wydech skręt. Wdech góra i wydech. Wdech i wydech skręt. Cały czas plecy proste. Wdech góra i wydech skręt. Jeszcze góra, wdech i wydech skręt. W górę wydłuż kręgosłup i z wydechem skręt. Zatrzymaj się w skręcie, popatrz za siebie. Ręka, która jest na kolanie, odpycha nas tak, żeby delikatnie pogłębić skręt. I wdech. Góra, wróć na środek i zatrzymaj się w skręcie na drugiej stronie. Ręka na kolanie pogłębia skręt. Trzymamy proste plecy, patrzymy za siebie. Wdech, wracamy na środek. I teraz głowę daj do boku i dołem przetącz na drugi bok. Z boku dołem przechodzimy na drugi bok. Tak jakbyśmy czubkiem głowy chcieli narysować uśmiech. Barki są w dole, kręgosłup jest prosty, brzuch jest lekko napięty. Rozluźniamy mięśnie szyi. A okej. I dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze ćwiczenia. Do zobaczenia.